Jak zwiększyć sprzedaż, podnieść jakość obsługi, zoptymalizować koszty operacyjne, zmniejszyć szkodowość, a przez to uzyskać lepszą rentowność i poprawić wyniki? Dla wsparcia realizacji tych celów powstał meedy. meedy to dedykowane centrum usług wspólnych. To środowisko łączące interesy ubezpieczycieli oraz usługodawców medycznych. W jednym miejscu zorganizujesz obsługę Twoich produktów zdrowotnych, ocenisz faktyczny stan zdrowia osób poszkodowanych w wypadkach, zorganizujesz pomoc i rehabilitację najbardziej poszkodowanym, a po przebadaniu i ocenie ryzyka wystawisz polisę na życie nowym klientom. meedy zarządza, administruje i nadzoruje. Odpowiada za jakość, serwis i płynne rozliczenia usług podmiotów medycznych, prywatnych praktyk lekarskich, lekarzy orzeczników, ośrodków rehabilitacji i innych podmiotów mogących świadczyć usługi na rzecz ubezpieczycieli. meedy raportuje szczegółowe dane i wykonuje analizy. Dzięki nim łatwiej zbudujesz ciekawy i rentowny produkt. meedy to nie tylko technologia, ale przede wszystkim ludzie, ich wiedza i doświadczenie zdobyte w codziennych kontaktach z ubezpieczonymi podczas organizacji leczenia, rehabilitacji i diagnostyki medycznej. Zapewniamy bezpieczeństwo, przewidywalność i stabilizację. meedy. Zdrowe rozwiązania.